Pokażę Wam dzisiaj trzy propozycje sałatek i na końcu proporcje makroskładników, tak żebyście mogli je trochę wyczuć i sobie dowolnie je później modyfikować. One wszystkie zawierają dużą ilość tłuszczu. Jedna jest wegańska, dwie są niewegańskie. Możecie tutaj składniki dowolnie modyfikować według własnych preferencji. Zapraszam, kochani, do zobaczenia przepisów. Do sałatki z awokado i jajkami potrzebować będziemy jednego pomidora, pół awokado, 4 jajka, dwie szklanki zielonych liści, to może być jarmuż, liście sałaty albo szpinak, szczypior, 1-2 łyżki musztardy do dressingu i 2 łyżki oliwy z oliwek. Wszystkie warzywa, owoce dokładnie kroimy i układamy na talerzu. Na liściach układamy pozostałe składniki i przygotowujemy dressing z musztardy, z oliwy i dodajemy do tego kilka łyżek wody, dokładnie to mieszamy, polewamy sałatę, posypujemy szczypiorem i na sam wierzch układamy pokrojone awokado. Możemy to też spryskać cytryną. Cała sałatka to 608 kalorii i w tym 76% tłuszczu, 10% węglowodanów i 14% białka. Do sałatki z oliwkami i orzechami będziemy potrzebować dwie szklanki jarmużu, kawałek zielonego ogórka, 1/4 mniej więcej papryki, kilka liści bazylii, 3 łyżki sera koziego albo owczego, 15 połówek orzechów włoskich i 20 oliwek. Oliwą polewamy najpierw samą zieleninę i dokładnie musimy ją tak ręką trochę wmasować. Kroimy warzywa, posypujemy zieleninę solą i pieprzem i nakładamy po kolei wszystkie pozostałe składniki. Na końcu posypujemy serem i orzechami, przystrajamy bazylią. Ta sałatka to 738 kalorii, w tym 82% tłuszczu, tylko 8% węglowodanów i 10% białka. Do sałatki ze szparagami i sezamem będziemy potrzebować 10 szparagów, 3 pieczarki, 3 różyczki brokuła, 2 szklanki rukoli, 3 łyżki sezamu i 2 łyżki oliwy z oliwek. Pieczarki i szparagi możemy poddusić na przykład oleju kokosowym na patelni albo w piekarniku. Sezam na suchej patelni prażymy 1 do 2 minut, krótko, tylko chwilkę. Polewamy zieleninę, rukolę w oliwą z oliwek i dokładnie ją wmasowujemy i na niej układamy pozostałe składniki. Pokrojone i sparzone wcześniej brokuły i duszone pieczarki ze szparagami posypujemy sezamem i doprawiamy innymi przyprawami. U mnie jest to suszony czosnek.
Cała porcja zawiera 515 kalorii, w tym 83% tłuszczu, 11% węglowodanów i 6% białka. Mam nadzieję, że te propozycje Wam się spodobały, że znajdziecie którąś dla siebie. Tak jak mówiłam wcześniej, modyfikujcie je, zmieniajcie według własnych upodobań. Najważniejsze, jeżeli jesteście na diecie wysokotłuszczowej, ketogenicznej na przykład, to żebyście trzymali się tych proporcji. W tych sałatkach jest dużo tłuszczu, także tutaj dowolnie zamieniając je, modyfikując i dodając odpowiednią ilość też białka i tłuszczu, można naprawdę tworzyć bardzo fajne sałatki, pełne wartości odżywczych, z dużą ilością tłuszczu, czyli według proporcji, które nas interesują i naprawdę dosyć dużą ilością błonnika, o co niektórzy się martwią, że na tej diecie nie można. Można błonnik i to dosyć sporo tych warzyw i jeszcze zrobię więcej filmików, w którym Wam pokażę, że naprawdę tych warzyw możemy jeść dosyć dużo na diecie ketogenicznej, także nie jest ona aż tak bardzo restrykcyjna, jakby się mogło wydawać. Trzymajcie się, ściskam Was serdecznie i do zobaczenia na kolejnych filmach. Pa!